pięć tysięcy najczęściej używanych słów w języku norweskim Bokmal. Poprzez naukę słówek najczęściej używanych zrozumiesz język norweski nawet do dziesięciu razy szybciej niż podczas standardowej płatnej lekcji. Słówka zawarte w moich nagraniach są w kolejności od najczęściej używanych do najrzadziej występujących. Ćwicz słówka codziennie, aż pozostaną w twojej podświadomości. Nagle zdasz sobie sprawę, że rozumiesz około osiemdziesiąt procent zdania mówionego przez Norwega. Odcinek drugi, wyrazy od pięćdziesiątego pierwszego do setnego. Noen oznacza ktoś, niektóry lub kilka. Hvis oznacza jeśli, w razie lub gdyby. Ville oznacza chcieć. Kommer oznacza iść lub pochodzić. Igjen oznacza znowu lub ponownie. Ta oznacza brać, ująć lub zająć. Alle oznacza wszyscy. Hvorfor oznacza dlaczego lub po co. Få oznacza dostać, mieć lub otrzymać. Tror oznacza wierzyć. Hvordan oznacza jak. Går oznacza wczoraj. Alt oznacza wszystko. Opp oznacza rozciąć lub wyłamać lub w górę, do góry, ku górze. Sa oznacza powiedzieć. Ingen oznacza nikt lub żaden. Gå oznacza iść lub pójść. Når oznacza kiedy lub gdy. Hvem oznacza kto lub kogo lub komu. Seg jest to zaimek zwrotny się. Eller oznacza lub oraz albo. La oznacza udzielać lub pozwalać. Bli oznacza zostać, stać się lub być. Takk oznacza dziękuję. Bra oznacza dobry.
Si oznacza mówić lub powiedzieć. In posiada kilka znaczeń: do, na, po, w lub za. Litt oznacza trochę. Etter oznacza za lub potem. Skulle oznacza musieć lub mieć powinność. Ved oznacza przy. Aldri oznacza nigdy. Hei oznacza cześć. Tilbake oznacza z powrotem lub wstecz. Over oznacza przez, nad, po, ponad lub powyżej. Kanskje oznacza być może lub może. Også oznacza również. Selv oznacza nawet. Nok oznacza dość lub wystarczająco. Før oznacza zanim. Hans oznacza jego. Sammen oznacza razem. Gang oznacza raz, na przykład en gang oznacza jeden raz. Ned oznacza pod lub na dół lub w dół. Trenge oznacza potrzebować. Dag oznacza dzień. Mitt oznacza mój lub moje. Mye oznacza wiele. Andre oznacza druga lub drugi. Side oznacza stronę lub bok. Koniec części drugiej. Jeżeli Ci się podobało, naciśnij like, a jeżeli nie chcesz przegapić następnej lekcji, zasubskrybuj mój kanał.